Druga w nocy. Cruise House Records. Panie, przełonione THC. Piast musi być, kurwa. Ta.
Wielu sobie mówi, chłopcze, to nie moja dola.
Dola.
Powiem ci, chłopaku, ja też miałem doła.
Doła.
Wszystko teraz zobacz, zaczynam od nowa.
Zaczynam od nowa.
Znam życie skurwiela, gdy cię każdy poniewiera.
Skurwiela. Poniewiera.
Kiedy mówią tobie siema, a starsi do widzenia.
Siema. Do widzenia.
Zostałeś znowu ty, sam i twoja ściema.
Siema.
Nie masz już nic teraz do powiedzenia. No to mówią siema, spierdalaj mi teraz.
Siema. Teraz.
Oboje dobrze wiemy, o co tutaj chodzi. Każdy człowiek cały czas próbuje coś tu zdobyć.
Zdobyć.
Po cienkiej linie chodzić i tak nic nie złowić. I tak nic nie złowić, a po cienkiej linie chodzić.
Łowi. Ciągi.
Zdołowany bez koncepcji, na lepsze jutro.
Jutro.
Kombinujesz plan na lepsze futro.
Jutro.
Wiem, jak to będzie za te paręnaście lat. Lecz nie powiem nic i tak będę twój brat, ha!
I tak będzie.
Tak, ty też będziesz zawsze mój brat. Zawsze. Znam te momenty, kiedy jesteś sam, kiedy życie właściwie traci swój smak, kiedy ziomki cię olali, a dupa zostawiła, zniknęła ta siła, która kiedyś tobie tkwiła.
Sam. Traci swój smak. Zostawiła. Kiedyś w tobie tkwiła.
Jesteś sam jak palec, nie wiesz, jak się pozbierać.
Pozbierać.
Ja znalazłem tą siłę, bo wiedziałem, że tak trzeba.
Że tak trzeba.
Były momenty, kiedy miałem życia dość, bo wszyscy wiecie, że życie potrafi dać kość.
Dojść.
Wszystko było na złość, nie wiedziałem, co mam zrobić, wtedy chciałem się zabić i żywot swój zakończyć.
Robić.
2010 rok nie był dla mnie łaskawy. Życie zadawało mi wtedy ogromne rany, problemy ze zdrowiem, do tego jeszcze szkoła i jebana robiła ze mnie matoła.
Rany. Chłopie, ja nie wiem, czy ja te wokale dobrze podkładam, po tym piątym wiadrze to ja w ogóle nic nie czaję, ty.
Rówieśnicy zazdrośni o wszystko na każdym kroku. Życie ciągłe w stresie, stresie oraz w amoku.
O kurwa. Amoku. Ja nie wiem, jak ja ten master zrobię.
Czułem się inny przez to ciągłe dokuczanie, wyśmiewanie i kąt zakładanie, dokuczanie, wyśmiewanie i kąt zakładanie.
Kurwa. Czułem się inny przez to ciągłe dokuczanie. I zakładanie.
Miałem doła, gdy zostawiła mnie Sandra, lecz później w moim życiu pojawiła się inna panna, która też odeszła z tego samego powodu, bo ją tyrali, zakładali jej konta ziomuś.
Sandra. Panna. Powodu. Ziomuś.
Później z Kingą były podobne akcje.
Akcje.
Sami wiecie, jakie życie dawało niezłą atrakcję.
Atrakcje.
Nie wychodziłem z domu, zamknąłem się w czterech ścianach, odizolowałem się całkowicie od całego świata.
Ściana. Świata.
Chciałem życie zakończyć, sznur i żyletka.
I żyletka.
To są te momenty, kiedy serce naprawdę pęka.
Pęka.
Lecz teraz z powrotem powracam na Majka, bo mam tu wsparcie pewnego ziomala.
Ziomala.
Lecz po 3 miesiącach znów wracam na Majka, bo mam tu wsparcie pewnego ziomala.
Ziomala.